Najlepszy towar w mieście ma.
Ja cały czas propaguję intelektualny satanizm, ponieważ jakby człowiek ma potrzebę transcendencji, zwłaszcza artysta. I całkowicie nie można się wyjałowić ze spraw tak zwanych tych wyższych. Cywilizacja stoi na kilku nogach. No, między innymi jedną z nóg jest wiara. Jest w ogóle jakby założenie teza, że istnieje Bóg. Całkiem możliwe, że to jest teza błędna. Jest bardzo duża szansa, że jednak tego czegoś, co my nazywamy Bogiem, nie ma. I że właśnie, że wszystko jest tylko i wyłącznie chemią i fizyką. Taka szansa jest dosyć wysoka. Więc ciekawe jest to, że jednocześnie gdyby tą nogę odciąć, to ten stół zacząłby się chwiać. To jest trochę tak jak z libido. Nie można ludziom nie można uświadomić ludzi do tego stopnia, że zrozumieli, że są kierowani popędami, bo to jest społeczny dynamit. Mogły się kompletnie rozpaść społeczne więzy. Ludzie zamiast tańczyć, od razu zaczęliby się ciupciać na przykład, czy coś takiego. Mogło być ciekawie. <laughs>
11 wieczorem. Ktoś dzwoni do drzwi. Już wiem, co jest zło, lecz udaje, że to nic. 11. Dzwoni do drzwi. Już wiem, co jest zło, lecz udaje, że to nic. Pan Maleńczuk on się ubiera.
Ja oglądałem ostatnio tę konwencję PO i PiSu, no nie? Konwencja PC, czyli no tam Prawa SPP PiSu, to był jeden wrzask, machanie flagami, rzucanie tylko i wyłącznie haseł, żadnych merytorycznych wypowiedzi. Na koniec w ogóle ta akcja o rozwiązaniu parlamentu i w ogóle. Śmieszna była reakcja tych ludzi z PiSu, jak wyskoczył Kaczor i zaczął krzyczeć, żeby rozwiązać parlament, to oni zaczęli jakby, no, na wszystko reagowali z entuzjazmem. I tutaj też jakby podniósł się entuzjazm taki, po czym dopiero za chwilę do nich dotarło, co oni tak naprawdę usłyszeli, kurwa. I dosyć szybko to zgasło, to było dosyć takie śmieszne. <laughs> Uważam, że jak się tylko zrobi ciepło i to ludzie wyjdą na ulicę. Mam nadzieję, że tak zrobią i namawiam do tego. Bo trzeba po prostu, to jest nasz kraj. To nie może być tak, że to jest jakieś czyjeś prywatne poletko do eksperymentów. Ktoś mnie będzie obwąchiwał, ktoś będzie śledził każdy mój ruch, ktoś będzie patrzył, co ja palę, ktoś będzie słuchał, co ja mówię i wszystko donosił do centrali. Przepraszam, ale ja już takie rzeczy to pamiętam z dzieciństwa i z młodych swoich lat. Jestem już do tego przyzwyczajony. To może tylko i wyłącznie zjednoczyć naród jeszcze raz. Mam taką nadzieję.
Torimesai, Torimesane Shainaba, Shainesa Tuvaria, Stupido resti stupido shainesa. Lilie, ha, lilie, lilie, to się pan nie we Włoszech do dupy. Anka biedny wyszła za mąż. Czasem dzwoni ktoś i pyta, jak tam Kraków. Czasem jakieś smutne listy. Kraków piękny trochę śmierdzi, a poza tym po staremu. W piwnicy pod baranami banda zgrywów i szpanerów. Wolno się sączy czarna kawa bio. Wódka droższa, co poza tym. Chyba nic się nie zmieniło.
Czy ja zdecydowanie lepiej się czuję jako wykonawca piosenkowy? Najlepiej właśnie generalnie najlepiej się czuję z gitarą w ręce. Więc czy to jest homo twist, czy to jest solowe granie. Nie ukrywam, że czasami brakuje mi też tych wszystkich pozycji, które robiłem w Pudelsach, takich właśnie już ruchowych też spraw, które miałem już opracowane, a nie wykorzystuję tego dlatego, że gram w tej chwili, mam ręce zajęte gitarą i dobrze. Natomiast czasami tego brakuje, ale mam nadzieję, że będę miał na tyle zleceń typu właśnie jakieś gale, jakieś festiwale. Zawsze czasem będę mógł stanąć z dobrym tym razem zespołem za plecami.
No a co z tymi Pudelsami? Definitywny koniec?
Dla mnie tak. Dla nich jak widać nie.
Potem poszło już raz, dwa. Niebieski duży wiatr. Depozyt 4-8. Kolegium Wigilia. Wina i kara. Problem od lat rozwiązany w minutę. Miałem szczęście i tak. Pan Maleńczuk ostatnio pan bardziej na siebie uważa.